Hej, witam bardzo serdecznie, ja jestem Thrash, a to jest dość nietypowy film, albowiem jest to audiolog. Audiolog jest wypuszczony pod wpływem pomysłu oraz takiej, bym powiedział, impulsu, że przeczytałem sobie przed chwilą bardzo ciekawy artykuł o przemocy i grach komputerowych, która tam jest gdzieś w opisie na pewno. Tam ogólnie było napisane, że gry komputerowe są bardzo, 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 bardzo wypełnione przemocą i nie wolno w nie grać, bo i najlepiej spalić te wszystkie książki, czy te wszystkie gry, bo tak. I obalić w ogóle cały system, cały przemysł gier wideo. <clears throat> Przepraszam. Więc tak. Do tego oczywiście ja polecam najpierw sobie przeczytać ten artykuł, zanim zaczniecie się sugerować moim audiologiem. Więc tak, ja tutaj sobie wypisałem punkty. Pierwszy punkt to jest przemoc w grach. Tam ludzie pisali, że, znaczy ludzie, autor tego tekstu napisał, że gry są bardzo, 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 tutaj cytuję, mają spreparowaną rzeczywistość oraz szukam teraz, że tam jest brak moralności w grach komputerowych. O, dobra, tego szukałem. No to tak. Przede wszystkim to nie jest tak, że w grze jest brak moralności. W każdej, no nie, no nie w każdej grze, ale w większości gier typu Battlefield, Call of Duty, no dobra, nie chcę tutaj mówić Duke Nukem, ale w wielu takich grach jest to jakoś tam uzasadnione, że jest wojna, zabijają ludzi, tak, wszystko toczy się o jakiś tam, jak w Battlefieldzie trójce było chyba tak, że tam toczyło się, że ktoś miał bombę atomową i wszystko tak nabierało takiego sensu. Oczywiście są gry takie jak chociażby Mortal Kombat, gdzie to głębszego, aż takiego też sensu nie ma, ale jednak większość gier ma to, ma ten swój sens i ten swój charakter. Tak chociażby w GTA 5, który jest <laughs> prześmieszną grą, ale no tam też jest dużo przemocy, ale ta przemoc ma jakiś sens, nie jest tak beznadziejna.
Więc tak, no to by było właśnie ta przemoc gra, a moralność moralnością. Natomiast tam jeszcze był przytoczony przypadek w momencie, kiedy chłopiec, nie będę mówił, jak się nazywa, nazwijmy, powiedzmy, że to jest Janusz. Janusz grał sobie jakąś tam grę MMO, bodajże, nie jestem pewien w tej chwili. No i co? I Janusz zabija opętany tam w ogóle godzi swoją babcię nożem i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Nieistotne. I coś tam będzie się dzieje. No tak. 90% przypadków w tym momencie to jest młody Janusz w wieku od 5 do 10 lat i starsza pani w wieku od 50, może nie, od 60 do 90 lat. To jest trochę dziwne, ponieważ tak starych, dobra, przepraszam, osób, które już mają jakby ten swój zaawansowany wiek, nie powinno się chyba zostawiać, prawda? Nie powinno zostawiać im się dzieci przede wszystkim pod opiekę, ponieważ babcia, która ma 90 lat i prawdopodobnie ma już zaawansowanego Alzheimera, nie nadaje się w żaden sposób do opieki nad jakimkolwiek dzieckiem, a dziecko, które ma tam przypuśćmy 8 lat, też nie powinno grać w gry, w których jest ta przemoc, tak? To ta cyferka w rogu, lewym albo prawym, nie wiem w tej chwili, to nie jest cyferka, że ile gra trwa, tylko ona odnosi się do tego, że dziecko poniżej tego roku nie powinno grać w tą grę. Ja osobiście nie stosuję się całkowicie, przyznaję się, ale w momencie, kiedy coś by się nie daj Boże stało, dlatego że grałem grę, która nie jest przeznaczona dla mojego przedziału wiekowego, nie oskarżam o tę grę, tylko biorę to jakby na swoją odpowiedzialność. Czyli, jeżeli ty, jako rodzic, pozwolisz grać takiemu Januszkowi w Mortal Kombat i on potem spoliczkuje kogoś tam, nie będę tutaj rzucał już przykładami takimi jasnymi, to gry zrobiło, znaczy producent gry zrobił wszystko, co ma w swojej mocy, żeby do takiej sytuacji nie doszło. Napisał PEGI, dał, prawda, w instrukcji stosowne, przepraszam, dał stosowny opis, że nie wolno grać tak i tak i tak. No, w każdej instrukcji to znajdziesz, ale że ty się tego nie stosujesz, to już jest twój problem. Ja wiem, to jest brutalne, ale tak mniej więcej to wygląda. Jeżeli ty się do tego nie jesteś w stanie przystosować, że takie warunki są, a ten produkt nie jest dla ciebie. Tak działa rynek. To jest troszeczkę jak to, że Dobra, nie będę tutaj już zarzucał argumentami. No to jest brutalna rzeczywistość. Natomiast kolejny rzeczą, ten vlog będzie, audiovlog będzie krótaśny, to jest to, że ci ludzie chcą zamknięcia tego rynku gier wideo. Używają tego argumentu, które są bardzo szablonowe dla nich. Dziecko opętane przez gry wideo zabija, znaczy coś tam robi, wyrządzi jakąś krzywdę osobie starszej, a ewentualnie to, że te gry są aż tak brutalne i to jest nie po katolicku. To jest też taki bardzo... Ale tutaj dziwnie machałem rękoma. To jest bardzo taki dziwny przykład, może rzadziej wymieniany, ale również on tam możecie go znaleźć. Więc tak. Rynek gier wideo jest zbyt duży, żeby dało się go obelić jakimikolwiek sposobami. To jest tak, jakbyś w tej chwili powiedział, że radio to są złe rzeczy, nie powinno się słuchać radia, tam są same złe rzeczy i nie powinno się tego, tak jak powiedziałem dokładnie to samo dwa razy. Do czego zmierzam? Chodzi mi o to, że w tej chwili w grach liczą się miliony, a nawet miliardy dolarów i te miliardy mają gdzie pójść. W przodzie nic nie ginie. Jeżeli ty w tej chwili doprowadzisz do tego, że gry wideo przestaną istnieć, to robot pracy stracą miliony osób. Czy to jest katolickie? Mało tego. Tak de facto to gry wideo napędzają wiele, wiele rzeczy, których ty korzystasz codziennie. Gry wideo weszły już do powszechnego użytku. To jest coś zupełnie normalnego, jak na przykład, kurczę, przykład. Ludzie stworzyli symulator, który genialnie, idealnie wręcz odwzorowuje operację i korzystają z tego ludzie na jakichś tam studiach medycyny. No jest to proste, ale to działa, tak? To wiesz, o co chodzi, to tego się faktycznie używa. Więc myślę, że to mam tyle w tym audiologu. Mam nadzieję, że sprawę tam troszkę przybliżyłem. Cześć, trzymajcie, na razie.